To jest bardzo piękny obrzęd. Myślę, że wielu z nas było dane go przeżywać. Wszystkie słowa, wszystkie znaki, jakie na ten obrzęd się składają, tak, pokazują analogię konsekracji Kościoła do Chrztu Świętego. Do chrztu. Konsekrowana świątynia jest, jest wielkim znakiem zapytania do wszystkich, którzy do niej wchodzą. Ty żyjesz własnym chrztem? Czy ty żyjesz własnym chrztem? I ktoś, kto jest obecny na konsekracji Kościoła, musi sobie zadać pytanie o jakość chrztu w swoim życiu. Jeśli tego pytania sobie nie zadał, to zachowuje się jak ktoś, kto był, nie wiem, na jakimś przedstawieniu w teatrze, ale to te, te znaki i słowa kompletnie go nie dotknęły, nie zadały mu pytań najistotniejszych. Więc jak śledzimy ten obrzęd konsekracji, to zasadnicze momenty w nim to jest poświęcenie świątyni wodą, wodą święconą. Tak jak człowiek jest obmywany we chrzcie. I potem drugi istotny moment to jest moment namaszczenia. Namaszczenia ołtarza, namaszczenia ścian. Tak jak człowiek jest namaszczany we chrzcie.